Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom drugi. Czyta diakon Tymoteusz Krajewski. Czwartek piątego Tygodnia Wielkiego Postu. Okoliczności stygmatyzacji. Lekcjo. Dzięki działaniu Bożemu zrozumiał, że przez otwarcie księgi Ewangelii będzie mu objawione przez Chrystusa to, co w nim i z nim najbardziej spodoba się Bogu uczynić. Po podprawieniu więc z wielką pobożnością modlitwy, Polecił Socjuszowi, człowiekowi świętemu, oddanemu Bogu, otworzyć w imię trójcy przy najświętszej wziętą żołtarza Księgę Ewangelii. Gdy więc przy trzykrotnym otwarciu księgi okazało się, że zawsze natrafił na opis męki Pana, zrozumiał mąż przepełniony Bogiem, że jak naśladował Chrystusa w życiu czynnym, tak teraz powinien się upodobnić do niego w udrękach i bólach męki, zanim odejdzie z tego świata. I chociaż z powodu wielkiej surowości dotychczasowego sposobu życia i ustawicznego dźwigania krzyża pańskiego, ciało jego było już bardzo wyczerpane, to jednak nie przeraził się, lecz ożywił się jeszcze bardziej, aby przytrzymać męczeństwo. Powiększył się bowiem w nim nie do przezwyciężenia ogień miłości do dobrego Jezusa, aż do pochodni ognia i płomieni tak, że jego ogromnej miłości nie mogły ugasić nawet wielkie wody. Święty Bonaventura, życiorys większy świętego Franciszka. Meditacja. Święty Franciszek na górę Laverna nigdy nie udawał się sam. Zazwyczaj towarzyszyło mu trzech braci. Dwaj z nich zostawali u podnóża góry, aby pełnić rolę Marty i troszczyć się o zewnętrzne potrzeby świętego. Bracia ci przede wszystkim kwestowali żywność i zanosili ją na górę. Na miejsce, gdzie zwykle zatrzymywał się święty Franciszek, zabierał ze sobą brata Leona, który był nie tylko sekretarzem świętego, ale przede wszystkim kapłanem i spowiednikiem. Dzięki bratu Leonowi nasz święty mógł codziennie uczestniczyć w mszy świętej i często według swej potrzeby korzystać z sakramentu pojednania. Brat Leon stał się świadkiem tych szczególnych dla świętego Franciszka dni, a także powiernikiem tajemnic jego duszy. Tak więc na samej górze przebywali tylko święty Franciszek i brat Leon. Biedaczyna jednak, dla zapewnienia sobie jeszcze większej samotności, zostawił brata Leona i, przechodząc po drzewie, przerzuconym nad przepaścią, udawał się na skałę, ulubione miejsce swojej modlitwy. Święty Franciszek w chwili swej życiowej próby, szukając światła od Boga, postanowił uczynić tak samo, jak na początku swej apostolskiej działalności. Tak jak w Porcynkuli, tak i na Lawernie poprosił kapłana, czyli brata Leona, aby trzykrotnie otworzył mu Księgę Ewangelii. W Porcynkuli został obdarzony Słowem Bożym dotyczącym ubóstwa, ewangelizacji i posłania, to teraz przy trzykrotnym otwarciu księgi okazało się, że zawsze natrafił na opis męki Pana. Święty Bonaventura bardzo trafnie opisuje, co się dokonało u świętego Franciszka. Zrozumiał mąż przepełniony Bogiem, że jak naśladował w Chrystusa w życiu czynnym, tak teraz powinien się upodobnić do niego w udrękach i bólach męki, zanim odejdzie z tego świata. Biedaczyna zrozumiał więc, że odpowiedzi na swe pytania, wątpliwości i cierpienia musi szukać w tajemnicy Krzyża. Od tego momentu wszystkie jego modlitwy zaczęły się koncentrować na ukrzyżowanym. I znowu święty Bonaventura w sposób bardzo trafny oddaje, co zaczęło się dziać we wnętrzu biedaczyny. Powiększył się bowiem w nim nie do przezwyciężenia ogień miłości do dobrego Jezusa aż do pochodni ognia i płomieni, tak, że jego ogromnej miłości nie mogły ugasić nawet wielkie wody. Święty Franciszek skoncentrował teraz swoje modlitwy na ukrzyżowanym Jezusie, rozważając dzień i noc jego mękę. To były bezpośrednie okoliczności poprzedzające łaskę stygmatyzacji. Życie każdego z nas nie jest jakimś zbiorem przypadków, ale jest czymś przygotowanym i układanym przez Boga. Jedno zdarzenie poprzedza drugie, zaś każda łaska, aby była właściwie przez nas przyjęta, jest poprzedzona Bożym działaniem. Trzeba nam być bardzo uważnym na różne znaki, jakie daje nam Bóg, by po prostu niczego nie przegapić czy zmarnować. Święty Franciszek na największą łaskę swego życia był przygotowany przez medytację Słowa Bożego. Przyjął je z wiarą i to właśnie ono rozpaliło jego serce. My, którzy codziennie tyle razy słuchamy i czytamy Słowo Boże, gdybyśmy czynili to z większą starannością i uwagą, z pewnością nieraz bylibyśmy zaskoczeni, jak Bóg przepowiada to, co chce z nami uczynić, wręcz przez swoje Słowo tłumaczy nam sytuację, w jakiej się znaleźliśmy. Warto więc uczyć się od świętego Franciszka, w jaki sposób radzić sobie nie tylko w próbach, ale i w codzienności. Lektura i medytacja Bożego Słowa jest najlepszym sposobem na nieprzegapienie Bożego działania. Oracja. Dobry Panie, ilekroć przyjdą ciemności i trudności, daj nam wtedy żywą wiarę, abyśmy w Twoim słowie szukali pociechy, światła i mocy. Daj nam także nadzieję mocną i głęboką, by to, co trudne i bolesne, nie odebrało nam spojrzenia utkwionego w Tobie, ukrzyżowane zbawicielu.